Dzień dobry, zapraszam na wydarzenia. Zobaczcie Państwo, co wydarzyło się w Zabrzu.
Pierwszą sesję Rady Miasta nowej kadencji mają już za sobą. Przed radnymi Rady Miasta czas pełen pracy i nowych wyzwań. Przez najbliższych pięć lat będą podejmowali najważniejsze decyzje w mieście. Mowa o radnych Rady Miasta, którzy właśnie rozpoczęli swoją kadencję. W Zabrzańskiej Radzie zasiada dwudziestu pięciu radnych, w tym jedenastu z listy Koalicji Obywatelskiej i pięciu z listy Komitetu Wyborczego Wyborców Lepsze Zabrze Kamila Żbikowskiego. Po czterech radnych weszło do nowej Rady Miasta z listy Prawo i Sprawiedliwość oraz z listy Komitetu Wyborczego Wyborców Małgorzaty Mańki-Szulik. Natomiast jeden radny reprezentuje Zabrzańską Inicjatywę Społeczną. Pierwszą sesję Rady Miasta aż do momentu wyboru nowego przewodniczącego poprowadził Marian Rau.
Jestem najstarszym radnym wśród tutaj zgromadzonych radnych, w związku z tym będę miał przyjemność, zaszczyt i honor <clears throat> dzisiejszą sesję pierwszą w kadencji dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego dziewiątego poprowadzić w imieniu wszystkich radnych aż do momentu wyboru przewodniczącego Rady. W związku z tym oficjalnie ogłaszam, otwieram pierwszą sesję Rady Miasta Zabrze w kadencji dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego dziewiątego.
Tuż przed ślubowaniem odczytano zmiany w składzie nowej Rady Miasta.
Komisarz wyborczy w Katowicach wydał postanowienie o wygaszeniu mandatu radnej pani Agnieszki Rupniewskiej w związku z wyborem na prezydenta miasta Zabrze. Jednocześnie komisarz wyborczy w Katowicach wydał postanowienie o wskazaniu kolejnej osoby, która w danym okręgu wyborczym uzyskała największą liczbę głosów i tą osobą jest pani Lucyna Langer. Informuję również Państwa, że komisarz wyborczy w Katowicach wydał postanowienia o wygaszeniu mandatów radnych pana Tomasza Olichwera i pana Przemysława Juroszka w związku ze zrzeczeniem się mandatów radnych przez te dwie osoby. Komisarz wyborczy w Katowicach wydał postanowienia o wskazaniu kolejnych osób, które w danych okręgach wyborczych uzyskały największą liczbę głosów. I tymi osobami są pani Wioletta Szymańska oraz pan Artur Libor.
Potem nastąpił ważny dla wszystkich moment ślubowania.
Odczytuję w tej chwili rotę ślubowania. Wierny Konstytucji i prawu Rzeczypospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, Mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców.
Podczas sesji wybrano również przewodniczącego Rady. Został nim Grzegorz Olejniczak.
Z tego miejsca chciałem dać słowo, że zrobię wszystko, żeby nie zawieść Państwa, że będę robił wszystko dla dobra mieszkańców, dla dobra Zabrza. Oczywiście z poszanowaniem prawa. Daję słowo, że będę robił wszystko, żeby na tej sali każda dyskusja odbywała się z należytym, z należytą powagą i szacunkiem dla innych. A drzwi mojego gabinetu będą otwarte dla wszystkich. Każdemu, komu zależy na dobru miasta, zapraszam do współpracy. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Wiceprzewodniczącymi w nowej kadencji Rady Miasta zostali Urszula Potyka, Łucja Chrzęstek-Bar i Grzegorz Lubowiecki. Pierwsze decyzje dotyczące przyszłości miasta nowi radni podejmą już podczas najbliższej sesji Rady Miasta. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku mają swoje święto. ósmego maja obchodzimy Dzień Bibliotekarza i Bibliotek.
Wielorakość i wielość żyć. Nie byłabym w stanie spotkać tylu ludzi albo poznać ty, tyle miejsc, tyle emocji, przygód, gdyby nie książki.
O tym, co dają jej książki, pani Anna opowiada z pasją, którą przekłada na swoją pracę w bibliotece.
To jest bardzo piękny i wdzięczny zawód, ale równocześnie bardzo trudny, bo oprócz pracy z książką pracujemy z ludźmi, różnymi ludźmi. Musimy prób-, przynajmniej próbować wbić się w ich potrzeby, ich zainteresowania, żeby móc polecić książkę, która ich zainteresuje, zachwyci, wzruszy.
Czy spodziewała się Pani, wybierając ten zawód, że przejdzie on takie przekształcenia i że będzie Pani nie tylko osobą, która będzie polecała ludziom książki, ale właśnie współorganizowała inne imprezy zachęcające do czytelnictwa?
Na początku nie, to rzeczywiście mnie zaskoczyło, a było to już kilka lat temu, ale teraz myślę, że to jest bardzo fajna sprawa, że możemy oprócz książek wychodzić poza regały, za ladę i proponować też wiele innych aktywności, ale też imprez dla naszych czytelniczek i czytelników.
Współczesna biblioteka wychodzi poza utarte schematy. To nie tylko miejsce wypożyczania książek, to także wiele cennych przedsięwzięć podejmowanych z myślą o czytelnikach, bo bibliotekarz może być także odjazdowy.
Odjazdowy Bibliotekarz to ra-, wspólny rajd bibliotekarzy i czytelników, czytelniczek ulicami naszego miasta. W tym roku, to nie jest pierwszy raz, ale jedziemy wspólnie z Biblioteką Miejską w Gliwicach. Razem z nami będzie Zabrzańska Masa Krytyczna, Rowerowe Gliwice. I to jest taka akcja, w której pokazujemy, troszkę chcemy odczarować stereotypy zawodu bibliotekarza, ale też pokazać, że książki, ruch i zdrowie pięknie się razem łączą. jedenastego maja w Zabrzu spotykamy się o godzinie jedenastej na łuku w Maciejowie. Gliwice zaczynają troszkę wcześniej, Bo o godzinie dziesiątej trzydzieści pod radiostacją, potem wspólnie spotykamy się właśnie w Maciejowie, żeby na koniec meta była pod naszą wieżą ciśnień.
To jednak nie wszystko, bo już w najbliższą sobotę po raz kolejny odjeżdża wyjątkowy pociąg.
Te relacje międzyludzkie są tutaj najważniejsze. Natomiast zaraz później jest książka i, i te relacje czytelnik, książka, które naprawdę, znaczy jestem przekonany, że wprowadza nas w tak zupełnie inny świat, w świat wyobrażeń, pięknych wyobrażeń, czasami smutnych, ale tym niemniej szalenie zawsze wartościowych i, i myślę, że książka jest tutaj niezastąpiona. Już w tą sobotę tradycyjnie, bo po raz kolejny organizujemy w Parku dwanaście C taki happening pod hasłem Pociąg do książek, a będzie się działo, bo będą i autorzy lektur i książeczek dla dzieci i dla młodzieży, będzie Kicia Kocia, tak kochana przez dzieciaki, ale będzie też teatr, będą, będą muzyczne przerywniki, także myślę, że myślę, że bardzo, bardzo dużo.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i życzę miłego popołudnia.